Witam serdecznie, drogie bliźnięta, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie chciały Wam w tym tygodniu pokazać na ten tydzień. Zobaczmy. Oj. Co też dla bliźniąt. Odpłynięcie od problemu, małżeństwo odpływa od siebie, odpoczywa lub zakończenie jakiejś waśni. Waśni, zdrowe cięcia. Wiele bliźniaków się rozchodzi, wiele bliźniaków myśli o wyjeździe, o odejściu, o takim totalnym przemęczeniu, takim tworzeniu siebie na nowo. No i tu jest koło fortuny i tworzenie siebie. Czyli tak jakby bliźniak w tym tygodniu postawił na to, że to ty sobie radź sam, ja będę sobie radziła sama, czy vice versa, tak, ale tutaj są zdrowe podejście bliźniaka, takie pokazanie, przede wszystkim pokonanie, słuchajcie, pokonanie, wydaje mi się, takiej niesprawiedliwości w związku, tak bym powiedziała, coś się zadziewa takiego, że bliźniak się obudził, robi zdrowe cięcia i myślę, że może w tym tygodniu dojść do tego, że powie, że posłuchaj, jeżeli się nie podstosujesz pod to czy pod to, czy tak jak, czy ty kobietko, czy ty mężczyzno, no to będziemy musieli żyć osobno lub po prostu rozstajmy się, odpłyńmy. No część bliźniaków tu się rozchodzi, tak, tu są rozwody, tu są rozejścia, czyli takie postanowienie i jest to postanowienie, myślę, że takie długo no nie widzę pełnego rozwodu, ale mamy tutaj króla miecza, król mieczy w tym wypadku i macie tutaj cztery energie swoje w czytaniu, czyli w energii głównej, czyli jest takie zdroworozsądkowe podejście, wyjście z depresyjności, nareszcie takie obudzenie się, zakończenie czegoś. Uważacie, że pewne sytuacje w waszym życiu, one są przez cały tydzień będziecie tak uważali, że pozbywacie się tak naprawdę, że jest to, będziecie wierzyli w to, co mówicie, będziecie wierzyli w to, co robicie, będziecie wierzyli w to, co tak naprawdę, czego dokonałyście w tym tygodniu lub w poprzednim czasie, tak? I tutaj jest taka chęć odpłynięcia, wyjazdu, odejścia, pójścia po prostu na zasadzie, że nie jest wam to do niczego, ale to do niczego potrzebne, to co się dzieje między wami a waszym partnerem. Partner może być chory, tutaj jest też, pokazuje mi się partner, chory partner, ale jest takie zdjęcie z siebie obowiązku, bo to jest tak jakby ja ci pomogłem, ja ci pomogłam, ileż można, po prostu ja ci rozumiem, ale rozejdźmy, niech nasze drogi się na chwilę rozejdą, niech każdy z nas zadziała sobie z osobna, bo mnie to męczy, mnie to męczy, mnie to dusi, bo to tak jakby bliźniak miał partnera na plecach w tym tygodniu i to jest takie, że twórz siebie, ty twórz siebie, ja będę tworzyć siebie i to nie stoi nam na przeszkodzie. Przede wszystkim bardzo dużo spraw prawnych, dużo spraw sądowych, takich sądowo-bytowych, Dużo bardzo takich cięć, ale cięć bardzo takich zdrowych, zdrowych cięć, bo to są takie być może jakieś podpisy, być może jakieś umowy, być może jakieś sprzedaże, bo tutaj no też się rysuje, słuchajcie, ale jednocześnie dla bliźniaka, jeżeli bliźniak, wydaje mi się, że będzie się to tyczyło jakichś związków, znajomości, ale ogólnie jakiegoś partnerstwa, czy będzie to w biznesie, czy będzie to w miłości, czy będzie to, czy słuchajcie, czy będzie to mama, ta, ale raczej mama, tata nie. Wydaje mi się, że jeżeli już to jest, to są to jacyś partnerzy z bliźniakiem i tutaj będzie pokazanie tak naprawdę, o co chodzi, do czego bliźniak chce iść i do czego myślę, że przedstawi swoją wizję i będzie się tego trzymał. Będziecie się tego trzymali w tym tygodniu, bo to jest tak jakby pozbycie się czegoś natrętnego, czegoś niedobrego, czegoś, jakiegoś diabła ze swojego życia, dosłownie jakiegoś diabła, nie wiem, o co chodzi, czy chodzi tutaj o uzależnienia, czy chodzi o nałogi, czy jakieś... Myślę, że tu Państwo będziecie wiedzieli w ciągu tygodnia, o cóż w energiach chodzi. Jeżeli chodzi o pracę, słuchajcie, o sprawy zawodowo, takie finansowe, to nic złego się nie dzieje. Tworzycie, pracujecie lub macie chęć wyjazdu, bo to też jest wyjazd, lub macie chęć po prostu pójścia zupełnie w inne miejsce, zaczęcia z kimś innym. Mówię o pracy, tak? Czyli i takie wejście lub zobaczenie na koniec tygodnia, że tak naprawdę to, co robiłyście do tej pory, to zaczyna Wam pomalutku przynosić wymierne korzyści, czyli to są bardzo fajne karty, bo to są karty takie bardzo, bardzo czyszczące, czyli musicie w tym tygodniu być w swojej energii niesamowicie mocno. Jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, to myślę, że nie powinno być nic złego. Uzupełniajcie, moi drodzy, tylko płyny, no i te ręce. U Was to te ręce i te stopy jakoś niesamowicie tutaj bardzo mocno, bardzo mocno wpływają na Was. No i jest jeszcze tak, że martwicie się, tutaj jest strach, jeżeli chodzi o zdrówko, to bardziej strach o bliskich, bardziej strach o znajomych, o bliskich, o rodzinę. Coś się zadziewa, coś może się zadziać, coś może się zadziać. I takie jest, ale ładnie z tego wyjdziecie, bo tutaj wyjdziecie, czyli to tak jakby nic złego się nie stało, bo tu nie ma zejść, odejść, natomiast chodzi o jakąś chorobę, nie wiem, czy w rodzinie, być może o pozbycie się choroby w rodzinie, nie wiem, tutaj tego nie mogę Wam zinterpretować, bo nie umiem tego czytać, dosłownie nie potrafię, bo tu jest tak jakby bardziej w tym tygodniu Wasze zdrowie było uzależnione, czyli wydaje mi się, że też po części emocje, tak? Po części emocje będą związane z członkami rodziny lub z jakimiś bliskimi krewnymi lub ze współpracownikami. Tak to widzę, moi drodzy. Tyleż, kochani, na ten tydzień. Energie macie piękne, bo to są energie takie czyszczące, pokazujące bliźniaka w takiej bardzo, bardzo żarliwej, takiej troszeczkę zaciećwierzonej, ale jednocześnie bardzo takiej dostojnej, dostojnej energii. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Do kolejnego czytania. Buziaczki, hej, pa.